Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Dzisiaj zapraszam Was na krótszy vlog odnośnie całego przeszczepu włosów. Głównie spędzimy ten czas na pielęgnacji, jak przygotować się przed przeszczepem włosów, jak pielęgnować włosy po całym przeszczepie, jak nakładać pianki, czy można włosy czesać, czy można nosić czapkę. Ja już jestem w tym momencie dwanaście dni po przeszczepie włosów. We wtorek minął równy tydzień. Mamy akurat sobotę. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście tutaj będę Wam wstawiać różne zdjęcia, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jak to wyglądało przed, jak to wyglądało po samym przeszczepie, jak to wyglądało w trakcie, a jak wyglądają włosy po dwunastu dniach. E, oczywiście pokażę Wam jeszcze foteczki, natomiast widzimy, jak wyglądają moje zakola. I nie przeszczepialiśmy tylko tej strony, przeszczepialiśmy również tutaj, na samym czubku i wszędzie, gdzie można tylko było włosy przeszczepić. Zacznijmy od mojego całego wyjazdu do Turcji dzięki firmie Meditravel. Pojawiłem się tam w poniedziałek w przepięknym hotelu. Kierowca odebrał mnie z lotniska. E, następnie e, pojechaliśmy do hotelu, gdzie e, zostałem zaklimatyzowany, dostałem wszystkie potrzebne es em esy, bo też muszę tutaj o tym wspomnieć, że Meditravel tak naprawdę załatwiało wszystko krok po kroku specjalnie dla mnie. A także całe loty, zakwaterowanie i wszystko, tym zajmowała się firma Meditravel, tak? Więc po udaniu się do hotelu dostawałem również tutaj od osób es em esy. Była też pani tłumaczka, były dwie osoby, z którymi byłem w kontakcie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dlaczego pani tłumaczka? Jeżeli mówicie płynnie po angielsku, e, niech was to nie zwiedzie, dlatego że w Turcji no, większość osób mówi po prostu po e, turecku. E, dlatego też to mówię, bo bardzo dużo pytań dostaję na Instagramie, więc pewne rzeczy będę tutaj wyjaśniać e, trochę bardziej. Wszyscy mówią po turecku. Na samej e, sali operacyjnej e, też, e, że tak powiem, wszyscy mówią po turecku, więc no, będzie problem. Są tłumacze z samej kliniki, ale jest też pani tłumaczka typowo z Polski, z Meditravel. Wracając do samego przeszczepu, przeszczep trwał od godziny ósmej do godziny siedemnastej trzydzieści z półgodzinną przerwą na obiad. Jeżeli chodzi o pierwsze dwie, dwie i pół godziny, trzy, jak to było tak w moim przypadku, było to pobieranie włosów z tyłu, z potylicy oraz z boków. One były dokładnie przygotowywane na stoliku obok przez panie pielęgniarki. Natomiast po tym okresie trzygodzinnym, no zaokrąglimy to, że to są trzy godziny tak naprawdę w moim przypadku, bo wszystko, co opowiadam, jest w moim przypadku. Tutaj nie ma recepty jakby dla każdego takiej samej, tak? Włosów zostało pobranych cztery i pół tysiąca graftów. Więc jak na moją głowę jest bardzo dużo. Sama pani lekarka też mówiła, że będzie po prostu bardzo gęsto. W pewnym momencie miałem też wrażenie, że nie będzie gdzie już tych włosów po prostu wsadzać, bo nie będzie już miejsca. Jak już zauważyliście, Moje włosy nie zostały ścięte. Ja poprosiłem, żeby moje włosy zostały zostawione. Oczywiście tył i bok musiały być obcięte, e, z tego względu, że no na krótkich włosach po prostu pobieramy, tak? E, inaczej, same włosy krótkie wyciągamy, a nie takie już długie. To nie mogą być takie włosy przeszczepione, tylko naprawdę one są ścięte praktycznie na zero, a podczas samego zabiegu są jeszcze, e, że tak powiem, ścięte żyletką. Nie, nie czujecie tego, ponieważ zabieg odbywa się w znieczuleniu miejscowym. Samo znieczulenie nie jest nieprzyjemne, e, po prostu drobne ukucie komara. Sam zabieg też jest dosyć wygodny, e, wygodne łóżka. W każdym momencie możecie powiedzieć, że chcecie się napić, e, że chcecie się przekręcić, że chcecie iść do toalety. Oczywiście powiedzcie to z jakimś pięciominutowym wyprzedzeniem, żeby lekarka mogła dokończyć dokładnie ten moment, w którym na przykład teraz jest, bo nie może przerwać nagle, tak? Bo to jest też dosyć proces złożony, czasochłonny i pracochłonny. E, co jeszcze? Jest półgodzinna właśnie przerwa na obiad, przeszczep odbywa się dalej, o siedemnastej trzydzieści przeszczep się zakończył. E, dostałem mega tutaj wyprawkę, dostałem różne e, wskazówki. E, pojechaliśmy do hotelu i co dalej? Spanie, rano śniadanie e, i pojechaliśmy na pierwszy, e, na pierwszą zmianę opatrunku e, w klinice. Nie robiliśmy tego samemu, dlatego że oczywiście też zdjęcia będą obok wyskakiwały. E, tutaj była naklejona, naklejona, nasadzona taka specjalna opaska, która zapobiega, e, żeby ta opuchlizna, która tutaj jest u góry, żeby nam nie zjeżdżała w dół, na oczy, e, na, nawet tutaj na szyję, z tego co niektórzy mi mówili, natomiast u mnie nic takiego się nie działo. I z tyłu są opatrunki, dlatego że wcześniej jest też wstrzykiwana nam sól fizjologiczna, z tego powodu, żeby po prostu ta głowa się bardziej, powiedzmy, naprężyła, że, naprężyła, żeby łatwiej było po prostu te grafty wyciągać. Co dalej? Po przeszczepie, po y, zmianie opatrunków, na trzeci dzień wracamy do domu. Pierwsze dwa trzy dni nosimy tą y, opaskę z tyłu. Śpimy na prosto, na wznak. Nie śpimy na lewo, nie śpimy na prawo. Staramy się, staramy się, żeby ta głowa była dosyć prosto. Po trzecim dniu ściągamy opaskę, opuchlizny już nie ma i u góry zaczynają nam się robić strupki. Nie zrywamy tych strupków na siłę, absolutnie. Na początku przez te parę dni ja czekałem, co dalej się wydarzy. To był mój pierwszy raz, nie oglądałem też innych filmów, chciałem, żeby to się wydarzyło po prostu na mnie, więc Te strupki trzymamy. Po około tygodniu ta skorupa zaczyna nam odchodzić. Dostałem informację właśnie od firmy, żeby podesłać im około sześciu zdjęć z każdej strony, jak to mniej więcej wygląda. E, zdjęcia dostarczyłem, dostałem informację, że niestety strupki muszę już namoczyć. Dostałem specjalną piankę, specjalny szampon i gaziki. Gaziki są po to, że po namoczeniu bierzemy gazikiem i delikatnie ściągamy te strupki do przodu, żeby one nam poodpadały. W moim przypadku one odpadały same, ponieważ były mega nawilżone właśnie przez tą piankę, która jest bardzo, bardzo wydajna. Oczywiście jest to pianka. Nakładamy, trzymamy pół godziny taką piankę na głowie, żeby te strupki mogły się odmoczyć i w momencie, kiedy już nawet dotykamy, te strupki nam się ślizgają. E, więc, więc tak naprawdę możemy polewać prysznicem ta, głowę. Spoko. Ja to robiłem po prostu, nachylałem się delikatnie nad prysznicem, strupki same mi odpadały, e, wszystko było w porządku. Tak jak widzicie, no wczoraj zacząłem yy, namaczać tą głowę i tak naprawdę po dwóch namoczeniach strupków już nie ma. Tak jak mówię, ja włosów nie miałem ścinanych, bo akurat w tej klinice była taka możliwość, więc bardzo się cieszę, ponieważ ja te włosy mogę sobie wziąć po prostu do przodu, tak, gdzieś tam sobie je powiedzmy ułożymy i w miarę to jakoś wygląda. Tak jak mówiłem na wcześniejszych relacjach, dużo ludzi też nie widziało, że ten przeszczep był wykonywany, dopiero kiedy widzieli na przykład to z bliska. Więc tak to wyglądało w moim przypadku. Teraz tak naprawdę czekamy dalej na wzrost włosa. Staram się nie czesać tych włosów, bo na razie jeszcze nie ma co czesać. Myjemy normalnie. Jeżeli chodzi o szampony, najlepiej, żeby to było około pięć i pół P H. Zwykłe, naturalne, bez żadnych dodatkowych odżywek, bez niczego dodatkowego. Jeżeli wszystkie strupki mi e, odejdą, super. Na razie jeszcze tutaj na środku głowy delikatnie je czuję, no bo te włosy są dłuższe, więc one delikatnie gorzej odchodzą. Jeżeli chodzi o same przeszczepione włosy, one jeszcze wypadną. Za pięć miesięcy powinny być mniej więcej takie. Włos rośnie około centymetra na miesiąc, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno będę informować Was na bieżąco. Pojawi się tutaj kolejny filmik po dłuższym okresie czasu, kiedy już naprawdę ten wzrost włosa będzie mega zauważalny. Zapraszam też na Instagram, gdzie wszystko jest pokazywane na bieżąco. Tam będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądał ten cały proces. Tam są rolki, tam są oczywiście zapisane relacje.
Także trzymamy wszyscy kciuki, ja najbardziej. O czym jeszcze wspomnę, nie ma żadnego bólu, nie było wtedy, nie ma teraz, tym bardziej. Nie ma żadnego już swędzenia, mogę spać normalnie, jeść normalnie. Jeżeli chodzi o samą siłownię, jeszcze chwilę muszę odczekać. To jest około miesiąca maksymalnie, powiedzmy, jeżeli tutaj chodzi o cardio. Później powoli możemy wdrażać cięższe treningi siłowe. Także sama pielęgnacja, myślę, że mamy ją zamkniętą. Tutaj nie ma żadnej filozofii, po prostu namaczamy, myjemy głowę normalnie, staramy się też nie trzeć i zobaczymy, co będzie dalej. Ja jestem bardzo zadowolony, widzę, że włosy wyrastają bardzo gęsto, są jeden przy drugim, także myślę, że spełniło się po prostu moje największe marzenie.